W Starogardzie Gdańskim miało miejsce uroczyste przekazanie dwóch nowych autobusów firmy IVECO dla spółki P K S Starogard Gdański.
Rzeczywiście to dzisiaj wyjątkowe wydarzenie dla nas jako dla zarządu powiatu, ale także myślę, że dla naszej spółki P K S u, który od nas te autobusy będzie dzierżawił. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku obecny Wydział Inwestycyjny pisał projekt dotyczący zakupu autobusów niskoemisyjnych dla powiatu starogardzkiego. Warunkiem było, żeby one służyły zmniejszeniu wykluczenia komunikacyjnego na terenach, które kiedyś były terenami P G R-ów. I się okazuje, że na terenie naszego powiatu było aż dziesięć takich gmin. Więc my to kryterium spełnialiśmy. Dzięki temu otrzymaliśmy dziewięćdziesiąt osiem procent dofinansowania. Proszę bardzo, niespełna rok i dzisiaj jesteśmy tutaj, odbieramy i cieszymy się z tych autobusów, które będą służyły wszystkim mieszkańcom powiatu starogardzkiego.
To rzeczywiście wyjątkowy dzień w historii tej spółki, z którą <laughs> rzeczywiście jestem też emocjonalnie związany, nie tylko jako klient. Bardzo się cieszę i niech nam służą i jeżdżą bezpiecznie po kociewskich drogach.
Przekazane autobusy są częścią działań na rzecz modernizacji floty i ekologicznego transportu.
Mamy okazję do swojej floty przyjąć dwa nowe autobusy. Czegoś takiego nie święciliśmy od bardzo dawna. Przede wszystkim dzięki staraniom zarządu powiatu, no i środkom, które na to pozyskał nasz samorząd i dzięki temu zakupione dwa pojazdy, które są pojazdami o wysokiej klasie, jeżeli chodzi o stronę ekologiczną, praktycznie już lepsze, jeżeli chodzi o ekologię. To już są tylko pojazdy elektryczne albo wodorowe, bo te pojazdy są pojazdami <clears throat> hybrydowymi.
To są autobusy, które biją popularnością wszystkie inne typy i marki w Polsce. Autobusy marki Iveco Bus, hybrydowe, niskowejściowe, a więc nie tylko ekologiczne, ale też i przystosowane do przewozu osób z niepełnosprawnością ruchową. Natomiast dla kierowcy praktycznie niczym się to nie różni od autobusu z, z silnikiem zwykłego diesla. Zmieściliśmy się w kwocie, którą zamawiający przeznaczył. Koszt netto takiego jednego autobusu około miliona sześćset czterdzieści, z tego co mnie pamięć nie myli.
Mieliśmy okazję przejechać się jednym z nowych autobusów.
No świetnie się jedzie, cieplutko, miło, cichutko, przyjemnie, także rzeczywiście warto było tego zakupu dokonać.
Autobus pachnie jeszcze nowością, jest bardzo komfortowy.
Cieplutko, wygodnie, także jak najwyższy komfort jazdy dla naszych pasażerów.
Komfort, wygoda, udogodnienia, no autobus nowiutki, niezniszczony, coś wspaniałego.
Mamy nadzieję, że nowe pojazdy będą przez lata służyły mieszkańcom Starogardu Gdańskiego.